Panel produkcyjny by CTI to moduł, który uzupełnia i wspomaga moduł Produkcja by CTI. Moduł pozwala na wydelegowanie części obowiązków kadry zarządzającej, dzięki czemu może ona skupić się na jeszcze lepszym planowaniu i zarządzaniu produkcją. Korzyścią płynącą z zastosowania panelu produkcyjnego jest możliwość wprowadzania danych do programu Produkcja by CTI bezpośrednio z paneli dotykowych zamontowanych na hali produkcyjnej. Prosty i ergonomiczny wygląd aplikacji sprawia, że idealnie nadaje się ona dla pracowników produkcyjnych, a możliwość zmiany języka panelu pozwala dostosować go do kadry pracowniczej, jaką zatrudniamy, bez względu na pochodzenie. Pracownik, skanując kartę lub wprowadzając swój kod pracownika, loguje się do modułu i widzi listę zleceń produkcyjnych. Lista ta może być ograniczona do zleceń, do których został przypisany, a nawet do czynności, które ma w zleceniu wykonać. Chcąc zaewidencjonować czas pracy, klika dwukrotnie w czynność, którą idzie wykonać. Program w tym momencie może wylogować się do głównego pulpitu, aby kolejny pracownik mógł podejść, odbić kartę i zarejestrować wykonywaną czynność. Po zakończeniu wraca do panelu, ponownie odbija swoją kartę i z tego miejsca może oprócz zakończenia i podania ilości wykonanych czynności lub wyrobów gotowych, jakie wykonał, dodać kolejną czynność. Może również zaewidencjonować przerwę lub zgłosić awarię, np. maszyny. Awarię tą można w zależności od ustawień zatwierdzić samemu lub może zrobić to tylko i wyłącznie kierownik produkcji. Dzięki panelu produkcyjnemu pracownikowi na produkcji możemy wydelegować zadania związane z rozliczaniem produkcji, umożliwiając mu tworzenie dokumentów rozchodowych na surowce, które zużył, oraz dokumenty przychodowe na produkty i odpady. Pracownik rozliczanie produkcji w panelu może zrealizować na dwa sposoby. Częściowo, czyli w pierwszej kolejności rozchodowując surowce, a w dniu, kiedy powstaną jakieś wyroby gotowe, tworzy dokument przychodowy, lub poprzez realizację całkowitą, czyli rozchodowuje surowce wprost proporcjonalnie do ilości wyrobu gotowego, jaki wyprodukował. Program przy tworzeniu dokumentów pozwala korygować wartości planowanego zużycia surowca. Korekta ta może odbywać się zarówno na plus, jak i na minus. Pracownik z poziomu zlecenia produkcyjnego może wydrukować technologię, po jakiej ma być wytwarzany produkt, wydrukować etykietę na wyrób gotowy, etykietę częściową lub przewodnik produkcyjny z czynnościami do wykonania. Na zakładce załączniki może również podejrzeć pliki, które zostały załączone do technologii w module głównym i w łatwy sposób sprawdzić, jak przykładowo ma być prowadzony montaż podzespołów. Panel produkcyjny to oszczędność czasu kadry zarządzającej oraz łatwy i szybki sposób na ewidencjonowanie czasu pracy maszyn czy pracowników. Nie czekaj. Skorzystaj i umów się już dzisiaj na bezpłatną prezentację.